To ogrodnicza rodzinka. Dzisiaj pokażemy Wam, jak my sadzimy pomidorki. No to zaczynamy. Tutaj mamy przygotowane dziury, wykopane już na szpadel z obornikiem. Sześć będziemy dzisiaj sadzić, bo jeszcze resztą są pomidory z naszych nasion. Takie średnie, powiem szczerze, bywały lepsze. No ale sadzimy co mamy, nie będziemy kupować nowych, tak?
Mhm.
No. Więc zaczynamy od, tak, wy wykopcie sobie dziurę na, yy, na szpadel wystarczy. Ja daję obornik. Wy możecie dać obornik granulowany, sobie wymieszacie tą ziemię i potem wsadzacie pomidory. Jeżeli macie na przykład dostęp do obornika, tak jak ja, to zasypujecie to ziemią. Aż tu zasypujemy ten obornik ziemią.
A jakie ten obornik ma witaminy?
A no właśnie, ten obornik, on jest w ogóle, każdy obornik ma inne właściwości. I my mamy obornik y, krowi, bydlęcy. Najważniejszymi składnikami są fosfor, potas i azot do rozwoju, do rośnięcia roślin. Fosfor jest po to, żeby lepiej się ukorzeniały, żeby lepiej owocowały, lepiej kwitły, żeby miały dużo nasion, żeby można było sobie pobierać te nasiona fajnie potem do następnych sadzonek. No i niedoborem fosforu jest na przykład oznaka, że fioletowe plamki na, na liściach czy coś. Ja też mam, miałam na początku niedobór fosforu. Tutaj widać dokładnie, że miałam fiolet, jak wychodziły one, to miały fioletowe, fioletową łodyżkę. Czy jak miały prawidłową ilość fosforu, to normalny kolor, ładny zielony. Ale to nam nic nie robi, bo my tę sadzonkę wsadzimy sobie głęboko. Tutaj te kuleczki wszystkie, co widać.
Nie są fuj fuj.
Nie, to są korzonki. Jak wsadzimy głęboko, wypuszczą nowe korzonki i będą właśnie, lepiej będzie ukorzeniona, będzie mocniejsza.
Ale zakręcone.
No, bo, bo był niedobór fosforu i miały bardzo słabą łodygę. No.
Czego jest potas?
No, potas jest y, głównie po to, żeby y, one lepiej pobierały wodę potem. Jeżeli się naleje, to właśnie potas powoduje, że lepiej pobierają i do, pobudza je do wypuszczania nowych pędów, żeby miały nowe właśnie pędy, żeby ładnie potem kwitły sobie. Azot, no to wiadomo, do wzrostu, żeby były ładne, zdrowe liście zielone, żeby kwitły też i żeby do góry pły się i żeby miały duże liście, żeby mogły fajnie potem te słoneczko sobie chytać, jak, jak już będą duże, nie? To wsadzamy te pomidorki. Tutaj już mamy gnój, teraz przysypiemy warstwą ziemi, tak trzy centymetry. Nikusia, możesz tak machnąć szpadlem. I ciach, i jeszcze. Pomogę ci trochę. Opa. I jeszcze trochę. Dobra.
To ładnie. Tak.
Trochę przy, przyjdziemy bliżej.
Wyciągamy. Sprawdzamy system korzeniowy tych pomidorków.
Ten chyba ładny.
Patrzcie. Taki ma być system korzeniowy.
O wow.
To jest bardzo ważne. Jeżeli takiego nie ma, jakieś jedne plintki albo ma kolor brązowy czy żółty, to znaczy, że one już są chore. To jest bardzo ważne. No to przysypujemy.
No. Potem jeszcze wkleimy tutaj gdzieś zdjęcie, jakby wyglądały właśnie takie z żółtymi korzonkami, takie chore.
Tak. Chore. Dobra. Tu. O właśnie.
Przepraszamy za te, za te odgłosy tam z tyłu, ale...
Nie słychać. O, to jest obornik. Tak wygląda przegnity obornik.
Fuj. Jak ty to możesz dotykać?
To w rękawiczkach to nic nie ma.
Ugh.
On ma ile? Kiedy ja gnoiłam? Dwa lata temu gnoiłam. I jeszcze ma takie baryły.
No.
Tak.
Wszystko czy jeszcze dostać?
Czekaj, przyciśniemy. Trzeba troszkę przycisnąć, żeby to fajnie się uklepało. Nie było za dużo.
Nie za mocno.
Nie, to tak wygląda, ale to nie jest. Lepiej za mocno, nie tylko żeby te powietrze, które e, przysypaliśmy, żeby one się ubiło, nie było za dużo powietrza tam, a potem to jeszcze ulejemy fajnie konewką. Korytko robimy i wlewamy, wlewamy dwa litry wody, woda wsiąka i kolejne dwa litry wody i przez tydzień nie podlewamy. Ok.
Hmm.
E, tak, chciałam jeszcze dopowiedzieć, że jak będziecie sobie sadzić pomidory, jak sobie oczywiście w sklepie wybierzcie sobie najładniejsze. No ja tu mam moje, dlatego sadzę co mam, ale jak wy pójdziecie do sklepu, to sobie wybierzcie takie ładne, proste, grube pędy, zielone, nie mogą być jasno-zielone, nie mogą mieć plam, nie, no po prostu muszą być idealne. Jeżeli chcecie, żeby był ładny zbiór, żeby nie było z nimi problemu, żeby nie zarażyły innymi chorobami, to muszą być e, ładne. Jak są ładne, to, to raczej mają dobry system korzeniowy. I jak będziecie je wsadzać, to żeby tutaj żadne listki nie dotykały ziemi, bo wtedy od tej mokrej ziemi najwięcej tych chorób. Takie coś to tam może być, nie? To ten. Chyba że coś widzicie nie ten, no to wtedy je poobrywać. Tak, ja sobie przygotowałam takie kijki. Na razie nie za duże, nie muszą być takie duże. Będę wbijać. Gdzieś tu sobie wbiję. Potem będę je wiązać, jak oczywiście troszkę podrosną, bo są takie maluśkie. Wy jak będziecie wbijać, to musicie mniej więcej sobie kojarzyć, gdzie idą korzenie. Jak na przykład to musicie naprzeciwko tam, tam gdzie nie ma korzeni, żeby nie uszkodzić korzenia. Ja sobie wszystkie będę tu wbijała. Najlepiej zaraz, najlepiej zaraz po e, wsadzeniu posadzonek wbić sobie takie kijki albo e, takie kijki do usztywnienia, e, jak już potem pomidorki podrosną, żeby je ładnie powiązać, żeby ładnie jak będą się pnęły do góry, żeby się nie, nam wiatr nie połamał.
Yy, my sobie wsadzimy kolejne pomidorki, a wa-, a Was też zachęcamy do działania. Co swoje to swoje, co swoje to najlepsze i najzdrowsze.
Jakie? Jakie? Jakie?
Wiemy, co jemy, prawda?
Tak. Tak.
No, to dobra. To dziękujemy. O, potem będziemy wsadzać ogóreczki. To też Wam pokażemy, jak to robimy. Pozdrawiamy, do zaś.
A, i, zo- i zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz
I subskrypcje.
Tak.
kanał.
No, to dzięki. Na razie, pa pa.
Pa!